Cześć, witam Was ponownie. Jak widzicie, dzisiaj w plenerze, a to z tego względu, że jestem na urlopie, powiedzmy, ale jak widzicie, pracuję. Pracuję, ponieważ mamy lato, a ja chciałbym się z Wami dzielić jak najczęściej to możliwe z świetnymi, smacznymi przepisami. Znalazłem dojście do właśnie takiego swojskiego, domowego ogródka, gdzie rośnie naprawdę multum świeżutkich, pachnących, przede wszystkim nienawożonych warzyw. Zrobię cudowną zieloną surówkę, a jeszcze dodam do nich, zobaczcie, pyszne, chrupiące ogórki, małosolne. One są po prostu rewelacyjne. Przepis oczywiście na ogórki pojawi się już niedługo u mnie na kanale, więc będziecie mogli również oglądać, zobaczyć, jak ja robię właśnie ogórki małosolne. Dobra, tyle dzisiaj gadania, a więc zaczynamy od pokrojenia kapusty. Później posprzątam. Połówka taka mała kapusty wystarczy. I drobno szatkujemy. Gotowe. Teraz zobaczcie. Mam tutaj pachnący szczypior, koperek i pietruszkę. I natkę pietruszki. I to również wkroimy do sałatki, do surówki. Taki grubo pokrojony, taki gruby ten szczypior właśnie idealnie nadaje się do tej surówki. Teraz pokroimy koper i natkę pietruszki. Te grube korzonki odkroję, bo nie są potrzebne. Teraz pokroję ogórki. Ogórki kroimy w takie plasterki. To właśnie ogórki nadadzą charakteru całej właśnie surówce. One będą chrupały, będą lekko słone, lekko kwaśne. Po prostu cudowny smak. Takich ogórków wkrajamy około 5-6.
Teraz zajmiemy się sosem. Do miseczki dodaję łyżeczkę miodu. Taką czubatą. Teraz wlewam oliwę. Dodaję porządną szczyptę soli. I teraz czarny, grubo zmielony pieprz. I troszeczkę octu 10%. Dlaczego tylko troszeczkę? Dlatego, że pamiętajmy, że ogórki już są kwaśne, a jeżeli damy za dużo octu, tak jakbyśmy robili do zwykłej surówki sos bez ogórków, wtedy bym dał więcej tego octu, a tak muszę uważać, bo ogórki są, pamiętajmy, kwaśne. Zamienię łyżkę na trzepaczkę. I sos gotowy. Zobaczcie, jak on jest fajny, gęsty. I taki właśnie powinien być. A więc dodajemy do naszej surówki. I dokładnie mieszamy. Możemy podawać. Więc jeszcze spróbuję. Koniecznie z ogórkiem. Taka surówka idealna jest po prostu do wszystkiego. Jak grillujemy, jak robimy niedzielny obiad, no po prostu do każdej potrawy. Zobaczcie. Prosto, szybko i smacznie. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i róbmy latem dużo surówek, dużo zielonego, bo to jest samo zdrowie.